Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Fikusek, oto jest odcineczek na moim kanale z The Sims 4. Odcineczek nagrywany w sumie tak na spontanie, ponieważ no nie wiem, co za bardzo nagrać i nie wiem, może ta seria będzie jakoś fajnie wbita na moim kanale. Ostatnio właśnie, nie wiem, tak średnio coś tam aktywność widzę, jakieś tam średnie wyświetlenia. Może ta seria coś zmieni. Okej. I robimy właśnie naszą postać. Pomyślałem sobie w sumie tak. Nagram odcineczek z tego, jak robię właśnie swoje tam postacie, może dom zbuduję jeszcze, zobaczę, jak to będzie i nie wiem. I dacie właśnie znać wtedy w komentarzach, czy nie wiem, podoba wam się ten pomysł, koncept. Koncept? Kurde, nie umiem mówić, sorry, dobra. Zaczynamy. Widzę rzadkie stworzenie. Co muszę zrobić? Kurde, co bym zrobił z tego? Nie wiem, focia. No generalnie... Nie wiem, to zróbmy. <clears throat> Dobra, jeśli chodzi o dzieci, to nie wiem, co zrobię, kurde. Nie czuję się. Co robię, by zaimponować nowo poznanej osobie? Uj, przechwalamy się.
Wibbit. Ah.
Kurde, w sumie to...
Oh,
Nie lubię żartować z samego siebie, w sensie... No lubię w sumie, ale nie lubię, jak ktoś inny to robi. Nie mam dystansu do siebie. O, to najlepiej brzmi.
Rosh. Oh,
Jest gra wideo, gra na żywo. Wideo, nie?
oh, yes.
Generalnie to sztuka, może bardziej, nie wiem, to co robię na YouTube.
Down.
Fajnie, bo jakbym został jakąś tam legendą czy coś. Co? Jaka rola przydałaby mi się? Kurde. Dobra, w sumie jestem jakiś, nie wiem, brainem. Nie zawsze, ale ten... Jakiś mięśniakę. A?
Batanami.
<clears throat> To nam wybrała? Dobra. Co ona w ogóle wybrała? Renesans, odcinka chce być dobro w wielu rzeczach naraz. No w sumie. Się uczę? No nie wiem, czy się szybko uczę. Nie cierpi dzieci, weźmy to zmieńmy. Mogę to zmienić? Bez kitu, nie? Takie coś, co mi się nie podoba, nie? Dobra, jestem leniwy. Porywczo. Dobra, zostawmy tak, nie bądźmy... Nie róbmy jakiegoś ideału. <clears throat> Dobra, zróbmy sobie tak, takie coś.
No, dobra. Zmieniamy teraz sobie postać. I tak, postaci generalnie nie chcę zrobić tak, żeby to były jakieś najpiękniejsze postacie, tylko jakoś tak, żeby były podobne dosyć do osób, które będę robił. <clears throat> Zróbmy coś takiego. Kurde, co ja robię? Miejmy to najpierw płeć, nie? Że będę kobietę robił. <clears throat> Jeśli chodzi o cerę, to jestem jasny fest. Też taki. Nie wiem, czy aż takim. Patrzę na siebie, to tak. Aż nie. Weźmy to. To już lepiej. <clears throat> Dobra. Więc tak, jeśli chodzi o twarz, dobra, fryzurę też trzeba zmienić. Takiej twarzy fryzurę w sensie. To jest git, ale nie mam loczków. Czekajcie, znajdę coś dla siebie. Nie wiem, <clears throat> prawdopodobnie wybiorę coś takiego, bo mam grzywkę, w sensie mam bardziej dotąd, ale też nie mam. <clears throat> Też nie mam za bardzo takich tych włosów, kurde. To jest edycja podstawowa, nie mam tu żadnych DLC-ków, modów też nie mam. Taka też. Mam rozjebane włosy. Dobra, ciule, zostawmy coś takiego. Dobra, po zabawie troszkę twarzą, to <laughs> jakieś takie coś mi wyszło. Dlatego jak muszę zmienić. <clears throat> Nie, żeby coś lecieć. Więc tak. Zarost. Nie mam zarostu. Tylko, że tak no, to postać <laughs> trochę jak debil. No ale trudno. <clears throat> Trzeba robić to, co trzeba. Dobra, więc to tak. To tak. Tak. Jeśli chodzi o dekorację, to też usunąłem sobie tego. Łańcuch. Czasem noszę. Nie mam tu czego. Samą bransoletę jakby. Nie, jak to się nazywa. Bez wisiorka. O, tak zostawmy. Makijaż. To jest. Coś takiego jak cera. Wyglądałem dziwnie. Usta mogę teraz sobie zmienić. Też nie. Dupy, ale ten. Dobra, ciul. Nic innego nie zmieniamy. A fajnie by było, jakbyśmy mogli oczy zmienić. Tak, mam zielone, ale też nie. To są niby zielone, ale ma takich moich. To wygląda jak jakiś lizard, kurde.
Dobra. Ach, muszę zmienić oczy jeszcze raz. Uuu. Nie wiem, co nie widzę ekranu. Dobra, coś takiego. Nie wiem, nie wyglądam tak głupio jeszcze. Mogło być lepiej. Włosy muszę też ogarnąć. Dobra, więc tak. Kami.
Oh, Slef Mavish. Oh, Marble.
Fajnie.
Oh, Charlou.
Nie chujny, kurde. Dobra, więc zrobiłem sobie coś takiego. W sensie, w sumie to kuzyn to <laughs> zrobił kiedyś, ale sobie pomyślałem, chuj, wezmę taki ryj. W sumie śmieszny jest. No tak jak się mojej mordy nie mogę tutaj zrobić za bardzo. Więc takim czymś będzie grać. A, przerywnik w ogóle. Wpaść w tej słupkę i fajnie by było. Dobra, więc uznałem, że taki ryj jest pasujący do mnie. Teraz zmienimy sobie ten. Do której w ogóle. Dobra, więc tak, ja jestem chuderlakiem. Mięśniony też N.
Yamo.
Szkoda, że nie da się zmniejszyć tego. Wzrostu też, bo nie jestem takim czymś. No dobra. Jest to dzienne. Tak. Nie wiem. Garnitur to nie do mnie. Dobra, uj. Taką koszulkę bym nosił. Tu nic ciekawszego nie ma. Albo coś takiego, ale... Uj, czarna bluza. A to jest sweter. To jest bluza. To wygląda jak gówno. To jest bluza? Tak średnio bym powiedział. To jest bluza jak. Że nie taki kolor. Czerwony, dobra. Spodnie też jakieś sobie weźmiemy. Ładne, eleganckie. Dobra, takie coś bym sobie nosił. Co dzień, tylko może lepsze te spodnie. Tak. Nie podarte. O, takie coś bym nosił. No i koks. Jeszcze nie wiem, czarne. Tam są. No i fajne. <clears throat> Dobra. O. Garniak. Aż nie.
W ogóle normalnie dupa. Weźmy jakieś dżinsy fajne. Te mogą być. No i fajnie, mamy strój tutaj. To jest sportowy.
Mm-hmm.
Lepsze? Dobra, nocne. Takie musi kapcie. Wiadomo. To to jest imprezowe. To wygląda dosyć bardzo elegancko. <clears throat> Jak nie. Tu taka koszula. Dobra, jak coś to się zmieni. Kusia, nie wygląda źle.
Ah, Pelifa.
Śmieszne.
Rimple Yard.
<clears throat> No, takie coś. To nie jestem na tym brzuchu. Bez kitu, nie?
Oh, Tabe.
Dobra, walić.
Oh, hey, hey, hey.
Może być. No, stroje są git. Czapeczka. Dobra, jebać. Takie coś może być. Coś mi się nie podoba. Dobra, nie wiem. Się nie mogę zdecydować, nie? Jak nie powiem co. Dobra, tak coś zostawiamy. Dobra, następny simem będzie z nami, nie? Więc jak oglądasz, to się nie obraź, nie? Więc dobra. Jaki jest... Dobra. Czemu ja przez historię włączyłem? Dobra, nie wiem, coś klikamy sobie byle co. Jakieś, że trochę też do samego pasowało, choć nie wiem, co on by dokładnie wybrał. Komu by, co by się ten? Nie wiem, z nami by tego chciał. O. Mamy Snamiego, widzicie jaki piękny? Dobra, ale tak na serio. <clears throat> Proszę z dystansu to zrobić. To robię oczywiście, nie? Tutaj. Żeby nie było, że ktoś się jeszcze obrazi na mnie. Przyjaciel świata, kontaktowy, samotnik, zapaleniec, smakosz. Nie wiem, niech będzie. Przynajmniej będzie smakoszem. Dobra, zróbmy mojego twarzynę, żeby wyglądało.
<laughs> Ja pierdolę, co to jest? <laughs> Kurde, nie no, aż muszę sobie zobaczyć w sumie jego zdjęcie, jak wygląda, nie? A nie, że takie coś, kurde. Dobra, więc nie wiem. Takie coś niby mam, ale to nie jest to, co chcę. Z drugiej strony. Znam jego zarosty. Takie coś będzie git, chyba. Moim zdaniem. Kurde, tą czapkę bym zdjął. Tu usuń. Te włosy. Ale włosy. No właśnie, ma krótkie włosy, ale tak. Takie coś. Nie wiem, najbliżej. Tak patrzę jego zdjęcie w sumie. Nie ma tutaj jego włosów. Takie coś. Ty, no nie wiem, on boki krótkie. Dobra, tak coś, nie? Jest najbliżej. Jeszcze trzeba tą twarzynę trochę. O. Weźmy to jakieś zedytujmy. Fajne. Czy to znaczy fajnie? <laughs> Jezu, jaki uśmieszek mu zrobił. Dobra, z nami nie obraź się, nie? Dobra, więc tak, bądźmy szczerzy, z nami jest kuźwa potężny chłop. Może nie jakiś taki, ale taki jakiś tutaj dajmy, nie? I tak, kurde, łapę to ma dużo, nie? Dobra, więc lecimy sobie ten, ubrania, sobie z nami ubrał. Nie wiem, ja tylko zmieniam w ogóle. Dobra, czekajcie. Nie wiem, ja tak widzę w sumie Snamiego. Te spodnie bym może zmienić. Nie no. Nami idzie. Ten, kto go zna, to zna. A dobra, czekajcie. Muszą być jakieś kurde spodnie normalne. Mogę to spalić. Dobra, takie coś w sumie jest git. Ten but. Ten by z nami do ciebie przyjechał, nie? Takim czymś. Nie no. Uj, takie coś weźmy. Jest git. Garniak. No, garniak to garniak.
Elegancki. Taki. Czarne buty. Byle jak, ale jakie mają być. No, jest zajebiście. Sportowy z nami. Weźmy tak, zostawmy. Z nami do spania. Kurde, tak trochę to zabrzmiało, jakbym kazał iść spać. Nie no, tak zostawmy. Co to kurwa jest? Imprezowy z nami. Nie wiem, czemu by tak poszedł, ale w sumie fajnie wygląda. O, no i jeszcze do siebie coś zmienię. Bo ja lubię bransolety w sumie. W sumie sobie dodam. Pierścień też bym sobie kupił w sumie zrobił. Jakiś zegareczek. Dobra, tak coś. Choćbym smartwatcha wolał. Panda.
Oh.
Ale spoko. Okej, kolejną osobą, którą chciałem w sumie dodać do tej serii, byłby Koldiak. Więc dobra. Zacznijmy od najprostszego pytania. Tak samo jak my, dorosły. No i tak w sumie, kurde, nie znam tak Koldiaka, żeby w sumie coś o nim tu napisać. Czekajcie. Zrobię w sumie jego zdjęcie, żeby jakoś to odwzorować, choć wiecie, to są Simsy, no. ZW. Dobra, i tak coś w sumie dla Koldiaczka znalazłem. Nie patrzcie tutaj na taką postać, bo to jest akurat ten losowy. Wróg publiczny. Ja pierdolę, co? Co ja dałem? A czemu takie coś dało, jak kurde miałem tego, jak to się nazywa? Jak miałem to samo pytanie, co z każdym z nas, nie? Czyli kogo byś chciał do napadu na bank? Leniwy Koldi? Zły Koldi? Co? Przecież ja z niego potwora zrobiłem. O kurwa. Dobra, usuń tego sima, to jest nieprawda, ja pierdolę. To nie nam dali.
Ah.
Dobra, czekajcie. Dodam nowego sima po prostu.
Mams, your Pinaprep. Oh!
Głos.
Ishirao, huh?
Dobra, taki już będzie lepszy.
Ishirao.
Zrobię dla Koldiego, bo spoko.
Hmm.
Dobra, tak coś. Tutaj zobaczmy. Chłop pisze aktualnie dzisiaj matury. Powodzenia, Koldiaczek.
Renea.
Więc mam nadzieję, że tam ten geniusz to strzał w dziesiątkę będzie. Co on lubi w sumie? Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, dałem coś takiego jak kąpel oraz towarzyski. Mam nadzieję, że git. I też proszę tam z dystansem. Nie umiem tworzyć postaci w Simach. Okej, koldiaczek.
Oj, oj, oj. Dobra. Te usy mi się podobają, <laughs> nie wiem czemu. W sensie tak, nie, że tutaj się podobają, ale tutaj taki, podobał mi się taki pas. Nie wiem czemu. To jest za fetysz dziwny. Jest. Koldiaczka trzeba robić. Link w opisie w ogóle do chłopaków. Tam do ich kanałów. Możecie zajrzeć. Miałem to na start powiedzieć. I w sumie dawno nie dawałem żadnych linków, nie? Oprócz swoich materiałów. Dobra, nie wiem. Tak coś zróbmy, kurde. Trzeba zdetalować. Głowę. To z tym. Dobra, ten nos trzeba zmienić. A te usta to kurwa tak chuj. Nie wiem jakie barwy. Co to kurwa jest? To są te zjebane barwy. To już jest lepiej. Nie, ta twarz w ogóle tak jak za grubo. Dobra, na spokojnie, to się zmieni wszystko. Będzie. To ten nos wypierdolony, bo jest zjebany. Kurde. Tak coś. Kurwa mać. <laughs> Jak to wygląda? <laughs> Ale zjebałem koldiaczkę. Sorry, Koldi. Choć nie wiem, czy dotrwasz do tego <laughs> momentu, ale... Dobra, te oczy zmieńmy tak. W taki sposób. O kurde. Jest... Mutant mi wyszedł. Coś? Coś z tymi kościami policzkowymi. Dobra, te usta też mi nie pasują. Weźmy jakieś gotowce. O, takie coś. Szczęśliwy koldiaczek. A nie tak jak przed chwilą, kurde. Dobra, włosy trzeba zmienić. I kurde. Jaki bym... Kurde, znalazłem już w sumie przed tym. Coś. Jest grzyweczką. To nie ma nic takiego. Coś tego. Nie wiem. Albo takie coś. Lepiej, nie? Prawki. Brwi ten. Wyjebać.
Kurde. Coś? Ty, no może. Nie wiem, ta twarz nie pasuje. No nie wiem, nie umiem tworzyć postaci w Sim. To już widać. Proszę mnie nie obrażać. Co zrobiłem. Miało być normalne. Dobra, ja wyglądam tak. Czy tak wyglądam w realu? Kurwa, nie ma chuja, nie? Kiedyś miałem takie włosy. Rozjebane wszędzie, prawo, lewo, nie? Nami. Dziki wojownik. Czy to jest z nami? Nie wiem. Czy to jest Gabryś? Kurde, też nie wiem. Dobra, zmienimy te ubrania.
Drovoy Steve. Oh, what is that?
Kurde, co ja robię? To jest chudy byk. Dobra, takie coś. W sumie bluza spoko. Buty, nie wiem, czy różowe.
Hmm.
Git. Bo takie zmienię. <laughs> O, jak kurde wygląda. Ale czekajcie, tą brodę zapomniałem ten zgolić, tak jakby. Palmę. Dobra, już jest lepiej, ale... <laughs> Dobra, kurde, tutaj to jest koks. To jest sportowe ubranie. Kapok. To nie jest wędkarz. To w sportowym to...
Ah.
Kurde, łapak z nami, nie? Mocne. Tu papcie trzeba ubrać. Klucz do sukcesu.
Uh-huh.
Dobra, jest dobrze, nie? Okej, i tak <laughs> to wygląda. Kurde. <laughs> Nie wiem, to może być zajebiste, nie? Zobaczmy, jak to będzie. Musimy tutaj mieszkać. I pyk. Chodzimy jak na razie tutaj. Albo w sumie weźmy sobie jakiś dom już. W sumie nie chce mi się budować. Nowego. Jakiś najtańszy. A to jest z jakąś działką spoko. 20 na 15. To jest 30 na 20. 15. 30 na 20 to jest. To weźmy ten. Tu już jakiś mamy niby. Opcja.
Telefon. Nie, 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 nie. Weźmy już wyposażone. Trzeba dodać te dwa łóżka. <clears throat> W sumie myślałem, że zbuduję sobie domek, ale kurde, uznajmy, że jesteśmy takimi chłopakami, co z gier komputerowych wyszli przed chwilą. I wiecie, nie? Kurde. Niby jakiś dom jest, taki podstawowy. Tutaj trzeba byłoby ścianę wyjebać. I jakiś pokój jebnąć. Wait a second. Jak to się robi? Pamiętam. Dobra, więc. Nie pamiętam, jak to się robi. Nie ma chuja. Dobra, tutaj. Zróbmy coś takiego. Mały tam kącik. Ja tam coś... Dobra, i mamy domek. I domek sobie. Mamy pokój jeden. Weźmy sobie jakieś drzwi do niego. Weźmy sobie... Gdzie tu są lampy może? Gdzie to musi... Więc szukajmy tutaj lampa. To tak chujowo świeci. Wszystkie tu ta lampa jakaś zjebana. Świetne. Jakąś taką porządną wtedy jak świecić tak jak świeciła przed chwilą. Albo weźmy kurde z góry. To będzie łatwiejsze. Tu. Dobra, tam to już świeci, kurde nie powiem co. I dwa łóżeczka wstawimy i tam będzie pokój, nie wiem kogo tam. Ale będzie. To się liczy. Jakieś tam porządne łóżko, nie? Nie, że cztery boleci. Takie co. I tu drugi. No i fajnie. Mamy sobie pokój. Żebym wywalił to coś, nie? Lampę kurde. Robi.
Tu i tam wstawimy. No i dobra, koks. Więc dobra, tak jak mówiłem, jeśli będziecie chcieli właśnie serię z Simsów, to zasubskrybujcie, zalajkujcie, napiszcie w komach, że chcecie tam serię. To nasza trójka, kurde, z nazwiskiem YouTuber, no każdy ma. To nasza seria się tam rozwinie dalej, więc nie wiem, zobaczymy tam co u sąsiadów, jak się potoczą akcje i w ogóle, nie? Więc tak jak mówiłem, piszcie w komentarzu, nagram to tam kiedyś. No i tyle, nie? Może seria z tego stanie, jeśli będzie fajny odzew. A jeśli nie, no to <clears throat> jeden taki odcineczek. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.